Hej, z tej strony Nency. Soundbary stały się coraz bardziej popularnym rozwiązaniem audio, oferującym znacznie lepszą jakość dźwięku niż standardowe głośniki wbudowane w telewizory czy monitory. To kompaktowe urządzenia, często zaprojektowane z myślą o oszczędzaniu miejsca, jednocześnie dostarczając potężne doznania dźwiękowe. W ostatnich latach soundbary zdobyły uznanie ze względu na swoją wszechstronność i zdolność do poprawy doświadczenia audio, zarówno przy oglądaniu filmów, jak i słuchaniu muzyki. W tej recenzji przyjrzymy się jednemu z tych soundbarów, a konkretnie modelowi Creative Stage SE, by zrozumieć, jak sprawdza się on w codziennym użytkowaniu. Creative Stage SE to niewielki głośnik, zajmuje miejsce na moim biurku, mając 41 cm szerokości, około 7 cm wysokości i 11 cm głębokości. Jest wystarczająco niski, aby zmieścić się pod większością monitorów. Cechuje go przeważnie błyszczący czarny plastik, który niestety przyciąga kurz i odciski palców. Przednią część pokrywa metalowa kratka skrywająca głośniki. Znajduje się tam także dioda stanu po prawej stronie, duży przycisk do zmiany źródeł oraz obszerne pokrętło głośności, które jest całkiem intuicyjne, zwłaszcza gdy siedzisz przy biurku. Regulacja głośności jest łatwa do odczucia i wydaje się solidna. Z lewej strony znajduje się otwór bass reflex pokaźnych rozmiarów. Z tyłu znajdują się dwa porty. Jeden port USB typu C do podłączenia do komputera, port zasilania i port serwisowy USB typu A. Na pokładzie mamy również łączność Bluetooth. W komplecie znajduje się praktyczny pilot zdalnego sterowania, który umożliwia wygodne sterowanie głośności, zmianę źródeł dźwięku czy kontrolę innych funkcji bez konieczności wstawania z miejsca. To szczególnie praktyczne rozwiązanie, zwłaszcza gdy soundbar jest umieszczony w trudno dostępnym miejscu. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, to trzeba przyznać, że brzmienie Creative Stage SE przewyższa oczekiwania związane z jego ceną, co jest charakterystyczne dla wielu produktów tego producenta. Bas jest mocny, ale nie przytłacza, co stanowi pozytywne doświadczenie. Po włączeniu dźwięku przestrzennego można odczuć subtelne efekty przestrzenne, choć nie zawsze są one bardzo wyraźne. Ogólnie rzecz biorąc, jakość dźwięku jest całkiem przyzwoita. Warto zauważyć, że przy poziomie głośności ustawionym na 50% soundbar może wydawać się zbyt cichy, dlatego zazwyczaj preferuję ustawienie go na poziomie od 80 do 90%. Creative Stage SE okazuje się być naprawdę fajnym soundbarem, zwłaszcza jeśli ktoś chce zaoszczędzić miejsce na biurku. Nie byłabym jednak przekonana do tego, jeśli szukałabym czegoś do telewizora w salonie. Istnieją lepsze opcje, a osobiście w takim wypadku wybrałabym soundbar z subwooferem. Warto jednak zauważyć, że zastosowanie tego typu soundbara na biurku i biorąc pod uwagę, że aktualnie kosztuje około 300 zł, nie jestem pewna, czy są znacznie lepsze alternatywy. Oczywiście, chyba że zależy Ci na rozdzieleniu dźwięku na lewy i prawy głośnik, ale to już zupełnie inna historia. Pod względem schludności Creative Stage SE jest jednym z fajniejszych wyborów. To wszystko na dziś, do zobaczenia.